Oleśnicki Mengele ponownie w akcji. Jakiś czas temu w Oleśnicy miała miejsce analogiczna sytuacja do tej, o której mogliśmy usłyszeć w kwietniu. Mianowicie dziecko miało przeżyć swoją własną aborcję. Oleśnica jest już do końca świata miejscem naznaczonym i napiętnowanym krwią wszystkich tych nienarodzonych dzieci, które zostały tam zaszlachtowane. Dziecko, które przeżyło swoją własną aborcję, miało w konwulsjach wić się, płakać i wyć przez godzinę czasu. I jeszcze najgorsze z tego wszystkiego jest to, że odbywało się to w towarzystwie osób, które mienią się lekarzami, a nawet nie pośpieszyły z pomocą temu dziecku, bo ono po prostu miało umrzeć i nie miało prawa do tego, żeby żyć. A więc ci ludzie, którzy dokonywali tej zbrodni na tym dziecku, widzieli, jak godzinę czasu ono płacze i się męczy, a w ostateczności także i umiera. Tylko po to, żeby oznaczyć w odpowiednich rubrykach to, że nasz cel i nasze zadanie zostało spełnione, dziecko zostało zamordowane, teraz pora na kolejne. Widzimy zatem, że ta sytuacja dramatyczna, która miała miejsce w kwietniu, biciem także tej zabójczej igły z chlorkiem potasu w serce Felka, jest tylko szczyt góry lodowej z tej tragedii, która dzieje się w Oleśnicy. Zobaczmy, że jest to miejsce, a przede wszystkim jest to czas, w którym próbuje się zastępować prawdziwe i klasyczne zwroty, takie jak morderstwo dzieci, taką lewicową, lewacką nowomową, gdzie próbuje gloryfikować się zbrodniarzy i demonizować ich ofiary, gdzie usiłuje się wmówić nam, że nienarodzone dzieci to nawet nie dzieci, one nie mają żadnych praw, a prawa nagle mają mieć zwierzęta, prawa nagle mają jacyś dewianci, którzy twierdzą, że mają 70 płci, a ich najważniejszym prawem ma być do tego, aby demoralizować twoje własne dzieci i krzywdzić je. Nie wiem, co to trzeba mieć w sercu. Czy Gizela Jagielska w ogóle ma serce? Chwali się tym, że widziała na własne oczy, jak to dziecko przeżywało swoją własną egzekucję i jeszcze czerpać z tego chorą satysfakcję, że zabija się dzieci gojów, czyli polskie dzieci. Zobaczmy, że tego typu osoby są zdegenerowane i zepsute. Nie możemy ich za to potępiać, bo nie możemy być tacy jak oni. My zwyciężymy miłością, a miłość objawia się tylko i wyłącznie w życiu. Zobaczmy, że rozpustnicy mimo tego, iż żyją w swojej rozpuście, to najmniej jest tam życia, bo nie ma tam w ogóle Boga. A jeżeli jakiś się pojawi, to tylko przez przypadek, przez tą tak zwaną wpadkę, która już nie jest owocem miłości, ale jakimś zbędnym produktem czyjegoś pożądania, wyuzdania i nieuporządkowanej seksualności. I tak kończą te biedne dzieci, które de facto muszą wypić kielich goryczy za ich własnych nieodpowiedzialnych rodziców. Ten kielich, który okazuje się naprawdę gorzki, bo prowadzi do ich śmierci, a ich nieodpowiedzialni rodzice dalej pogrążają się w swojej bezbożności i tyranii, która próbuje usiłować nam wmówić, że mord na niewinnym, nienarodzonym dziecku nie jest mordem, ale zabiegiem lekarskim. Zwykła lewacka nowomowa. Te osoby próbują przede wszystkim wybielić swoje